Kolejny dzień vlogowania, zaraz omawiamy Greków.
Hajima dupą kręć tak jak Niki, Niki.
Potem
Zapasów, a wykonawca i tytuł.
This Monster.
Wydaje mi się, że to nie jest prawidłowa odpowiedź.
Czemu masz znowu tą samą koszulkę co wczoraj? I co wczoraj?
To jest fotomontaż. Mam zieloną koszulkę, sfotomontowali tamto z wczoraj.
I tu drzewka, ale dobrze, że już nie ma ptaszka na tych.
Ty nie ja miałem inną koszulkę.
Tak?
Tą samą.
Tak, inną miałem.
Nie.
Kurwa, umyłem okulary i wreszcie przejrzałem na oczy.
I co?
Bruness jest taki zajebisty. Tak skeruje, kurwa. Wow, nie, nie, wow.
Dawaj portfel.
Ja mam dać ci portfel?
No.
Nie dam ci portfela.
Dawaj portfel.
Nie dam ci mojego.
Co jest?
Ale cię najebał.
Zaint, kurwa. Jak ja kurwa już nie mam siły, się zmęczyłem, wszystko mnie boli.
Ują. Mogę to wykajtować.
Ale zrobiłeś taką technikę jak Pudzian tych wszystkich golemów tam na początku kariery w Fame MMA.
No bo ja tanio skóry nie sprzedam, tak się robi, jak jesteś gruby, to musisz zmelanżować typa, typ pomyśli, że robi krok do przodu, a ty tu kurwa nóżka.
Podkaszał i go później tam młotem.
Nie wiedziałem, że jesteś taki doświadczony w ulicznych bójkach.
No to nie jest ulica, to jest epc. A tutaj to wiesz, Cinkrofa pokonałem kiedyś.
No a Synkro to aż 20 kilo.
No właśnie, jest kurwa patyczak jebany.
No jakby Synkro...
Nie da się nic zrobić. Nie masz za co go złapać.
Mi się wydaje, że zetural to Cinkrofa na ławeczce wyciska.
Nie no, już przegraliśmy dzisiaj na Greków.
Oni ten ser jedzą i to dlatego.
Jaki? Fetę?
No feta, no.
Ale defles też je fetę i tam nie ma nic o serze. Na opakowaniu.
Nie, może nie kontynuujmy tego wątka.
I zaraz będzie tak.
<laughs>
Nie możesz tak żartować, nie żartuj tak.
Usuń to z vloga.
Iu, iu. Policja.
Feta,
Policja.
Przecież jak żartował, to na pewno to robi.
Ser feta. Zobaczcie, jak kurwa mu Jonesa odstają.
No i każdy ma kompleksy, wyglądam tak jak ideał, jakby rozumiem, że mi zazdrościcie urody, pieniędzy, umiejętności w grę komputerową i prawdopodobnie jeszcze atencji innych kobiet, ale też nie mam za dobrze.
Super jesteś, defles.
Muszę kurwa wstawać, muszę być w gaming roomie o 12:30, rozumiecie? To w pracy o 12:30 być i jeszcze mam wymóg grania solo queue, daną liczbę. To jest po prostu strasznie duża presja na mnie.
Jeszcze repy z pyrką.
Jeszcze repy muszę oglądać, muszę siedzieć biernie i myśleć na grze. Na temat gry muszę pomyśleć, co chce zrobić osoba, którą ja bym był potencjalnie w tym miejscu. Strasznie męczące, jakby pozdrowienie do kopalni.
Rozumiem, dziękuję.
Jeszcze jakiś grubas mnie nachodzi z kamerą.
Co powiedziałeś? Mam ci... Słuchaj, ja to też potrafię ciosy pewne.
Ale nie możesz tego zrobić, bo masz kamerę w jednej ręce.
Tak?
No.
No chodź tu.
I masz w sumie kurwa za krótkie ręce, żeby mnie dosięgnąć.
Stary, ta lewa, ta ręka niesie kurde śmierć, a tej się sam boję, patrz.
Ale nie sięgasz właśnie, to jest ten problem. Ta niesie, nie wiem co niesie.
W sumie lewą... Nie, lewa nic nie niesie, ale prawa często niesie piwko na PDW tak zwany.
No co byś tam z tymi stopami zrobił, co? Nie bądź chytry, gościu.
Kurwa, co ty piszesz, kurwa?
Ała! Nie bij mnie!
Czemu go bijesz? Nie bij go, bo cię...
A widzisz, co pisze na moim czacie? Pisze tak. O, zginął debil.
Mama Czajka cię zaraz dojedzie. Uważaj sobie.
Dzień dobry, mamo Czajka. Tak naprawdę możesz się zapytać Czajka, że jestem dla niego jak starszy brat, którego nigdy nie miał. Jestem dla niego przykładem.
Mam starszego brata.
Ale taki starszy brat, którego chciałby mieć.
Jak drugi starszy brat. O, podejdź tu. Ja chcę pozdrowić Piotrusia, którego spotkałem dzisiaj na solo queue. Miał nick w grze Nóż do krtani.
No ja pozdrawiam wszystkich od żółwików i od Gragasów.
Pozdrawiam każdego mojego widza, który mnie teraz ogląda. Ale już po naszym występie na Wielkanocy nie będzie żadnego.
Widzowie! Typ jest toksyczny, wyzywa, nie chce, żebym go nagrywał, no dlatego nie ma vlogów.
Zaraz się creatorami zostaniemy.
Defles się popsuł, naprawcie Deflesa!
Jak to mam zrobić?
Approve.
Gdzie jest moja drużyna?
Ale że Hajima na siłę nagrywa vloga?
Pyrka. Straciliśmy teamfight i nie było typa.
Bo...
Hajima wchodzi do roomu, ręce mu się trzęsą, mówi content, content trzeba nagrać, kurwa, na vloga, bo muszą być wyświetlenia, kurwa, wyświetlenia, szczęśliwego nowego roku,
Właśnie patrz, jak mi się to lepią.
Dawaj mentosy wrzucaj.
skurwysyny! Co?
Wrzucaj mentosy i lecimy.
Co się kurwa dzieje?
Otwieram.
Co tam oglądasz fajnego?
Wiesz, że pierwszy tego?
Lucyfera oglądam.
Powiesz coś o tym serialu?
Słucham?
Został? A na przykład zdejmuje?
Powiesz coś nam o tym serialu?
No wiem.
To jest...
No, serial typu casual.
Ściąga się tylko
Taki tutaj całkiem fajny, detektywistyczny. No ja oglądam go, bo muszę.
No tak, ale ten zdejmuje jakby cały efekt.
Bo obiecałem dziewczynie, że obejrzę.
Tak. Nie, czekaj. No, czemu ty jesteś kurwa takim hejterem jebanym?
Bo ona nie może obejrzeć ostatniego, najnowszego sezonu, jeżeli ja nie dogonię.
No tak. Ale ten zdejmuje Ignite, jakby w sensie obrażenia.
No i jest przejebane. Cały noc, cały dzień praca, a nocą kurwa zamiast spania jest Lucyfer oglądany.
Nadgonić.
To jest Lipton typu...
O takich tych licealistach, którzy są gejami.
5 owoców
5 owoców.
Walniesz pyrkę za kole? Pewnie, że tak.
z lasu.
Piłem za kole pyrkę się.
Proszę wymienić 5 owoców z lasu, panie Hajima.
Jagody.
1.
Na polskiej scenie czy europejskiej?
Jeszcze 4.
5 owoców z lasu.
1.
Hajima, zakręcisz się na brzuchu? Bo masz kurewską wielki.
Spierdalaj. No nie no!
5 owoców z lasu.
O kurde, ale wystrzeliło!
Zaskoczyło mnie pytanie.
Tak.
Zetural, co ty z tym zrobiłeś?
Masz 5 owoców z lasu wymienić w głąbie.
Mogę wymienić 5 owoców zatem.
Halo?
Albo 10.
Halo?
Chociaż jeden?
Lej tylko. Ej, czemu z tego się...
5 owoców z lasu, ale że jesteś z Anglii, to po angielsku.
To nie ma sensu. Dobra, jagody, borówki,
Zamknij łeb. Po angielsku miało być.
Borówka nie jest z lasu.
Zero odpowiedzi jest na razie.
jagody, borówki, banany,
To nawet nie jest z lasu.
Musisz po angielsku. Jagodas, borówkas, bananas.
kory, kora,
Co?
Dobra, no.
Mech.
Mech to jest twój gameplay, pozdro.
Mech to są twoje drapki, grubasie.
Czajek. Co powiedziałeś, kurwa? Co powiedziałeś?
Nie wywracaj mi kurwa monitora!
Czajek.
Co tam?
Wymień 5 owoców z lasu.
5 owoców z lasu?
Tak, na pewno miałeś to na przyrodzie z tydzień temu.
5 owoców z lasu.
Mech.
No do chuja jasno.
No to żołędzie. No są owocami.
W sumie to ma rację. Ale czekaj, czekaj. 5...
Siema.
Nie no, 5 owoców z lasu, które mogą zjeść ludzie.
O chuj!
Oj!
A to już ciężej.
No to teraz się pan popisał.
No dobra, to chuj, dobra, to same...
Te maliny?
Ziemniaki.
Dobra. 1 maliny.
Później te takie poziomki.
2 poziomki. To jeszcze pionki muszą być, jak są poziomki. Nie no, żartuję.
Nie wiem, jak się to nazywa, czekaj, weź tylko nogi, muszę sprawdzić, jak się to nazywa. Ostrężlice u mnie się to nazywa, ostre, a to się...
Zetural, zrobisz cosplay Gragasa?
Zaraz wam powiem, co to jest. A, czekaj, jeżyna?
Z twoją starą.
Ale nie możesz tego kurwa googlować.
No bo sprawdzałem, co to jest.
Ale on wiedział, tylko znał pod inną nazwą.
Ja wiedziałem, jak to jest po śląsku, ale nie wiedziałem, jak to jest normalnie.
Śląskie Jeżyny. Jak się nazywają Śląskie Jeżyny?
Ostrężlice.
On Strężlica, kurwa.
Ostrężlice?
Brzmi jak jakaś miejscowość obok Złej Wsi Wielkiej, no.
Czemu AD carry jak Jhin kontruje Caitlyn?
Tak się właśnie zgooglował i to była miejscowość.
To 3.
Jhin kontruje Caitlyn w taki sposób, że ma bardzo dobry setup na niej.
Nie wiem, a na przykład jagody są, czy nie?
A Caitlyn nie lubi, jak się na niej za dużo wchodzi.
Czy borówki? Jagody czy borówki są?
A jakie wymieniłeś pierwsze 3?
No ja...
Masz w sumie też dobre trady short.
Jezus Maria.
Jeżyny, poziomki, poziomki,
Poziomki, maliny
Poziomki,
jeżyny.
i ostrężlice.
maliny.
I możesz matchupować
<laughs> Jeżyny.
A co to są te jeżyny? Poziomki, maliny, jeżyny, okej.
A borówki są...
Jak nie działają?
A jeżyny to nie są te wszystkie właśnie takie?
Nie.
Nie? Okej, dobra.
Nie, jeżyny to są takie czarne, kwaśne.
A bez kitu, no, są takie.
A dobra.
Dobre są, ja lubię.
Co dalej?
Kajsę biorę.
Nie wiem, jakieś porzeczki są?
Okej.
Porzeczki? Nie, porzeczki się chyba samemu robi.
Jagody.
A to już mówiłem.
Nie mówiłeś.
Mówiłem.
Orzechy laskowe.
Jest zapisz, że Kajsa jest dobrym czempionem
Porzeczki,
Borówki?
teraz.
jeżyny,
Czy to nie, borówki i jagody to jest prawie to
Orzechy laskowe.
poziomki wymieniłeś. Miałeś trzy, a jakby nie powiedzieć jagód.
samo, nie? Orzechy, orzechy. Mówiłem i jagody, i borówki.
Grałem
Nie!
Oczywiście, że tak.
się Alistarem.
Ale to nie zaliczył ci, patrz.
Jeszcze raz! 1.
Tak, gram Caitlyn.
Halo, 1, kurwa.
Maliny.
Maliny, 2.
No czemu chciałbyś, żebym zagrał?
Nie.
Poziomki.
Maliny poziomki.
Nie lepszy Huntem? Nie.
No krężnica.
Jagody.
Maliny poziomki, Maliny,
Ostrężnice, czyli jeżyny.
Może zagrać.
jagody poziomki, jeżyny.
Jeżyny. Tak.
Maliny, jagody, poziomki, jeżyny, jeszcze jeden.
No to orzech.
Hail of Blades gram. Dobrze.
Banan.
Orzechy.
To nie jest owoc.
Jakie?
Włoskie.
To nie jest owoc.
Plackowe.
To nie jest kurwa owoc.
<laughs> Jak to nie?
A co, kurwa?
To jest owoc.
Może...
To jest orzech.
To jest owoc. To jest owoc drzewa.
Dobra, czajek zaliczyłeś. Ty 5 zamienia się.
Ale to było trudne jakieś.
To owoc.
Okejkę, brawo dla ciebie.
Nie.
Uje.
Bez kitu, typ owoca suchego, nie pękającego.
Stary kurwa,
Mm.
Nawet nie 200 jak coś.
To jest pyrka. A to jest jego kubek po zimnej kawie. Każdego ranka pyrka grzeszy, pijąc zimną kawę.
Jak już mówię, odpowiadam na to pytanie. Pyrki nie nudzi granie supporta, bo gdyby go nudziło, to by tego nie robił.
Pyrka, co było na tym talerzu?
To nie mój talerz.
Pewnie było kurwa zimne.
Dawaj na woleja.
Ale najgorsze kurwa, najgorsze z pyrką jest to.
Na nóżkę? Na nóżkę.
Na woleja, no.
Stresowo rzuciłem.
Ja bym chciał tu podchillować na kanapie, a tu jest jakieś kurwa gówno jedzenie pyrki, które kurwa wygląda jak z polmozbytu.
Przepraszam, już to sprzątam. Nie ulałem delikatnie się ulałem, ale nie jakoś bardzo mocno. Tak delikatnie tylko.
Przepraszam, zapomniałem o tym.
Nie tylko o tym pyrka. Woda milionera jest zerowana.
Nie wiem, co on zrobi nawet.
Halo?
O, zrobił taki...
Uwaga.
Nie ma chuja.
Kurwa, zmisklikowałem! Zmisklikowałem, butelki są zepsute.
Pod fingera zajebał.
Drodzy widzowie, zastanawiacie się czemu...
Ale wypiłem.
Wylał 200 ml na siebie.
Pyrka zniknął na kurwa 20 sekund.
Kurwa panowie, zastanawiacie się dlaczego przegraliśmy. No to macie kurwa odpowiedź na tych materiałach.
Jestem po prostu... Oddaj to, kurwa!
Co robicie?
O jest. Chodzę na taśmie tyłem, bo zdziwiłeś mnie i chcę, żeby rozmawiać.
Dobra, a ty co?
Normalnie chodziłem przodem.
Cześć Hajima. Czemu nas nagrywasz?
Co robisz? Co robisz tutaj?
Rozciągam się.
Co oglądacie?
Bo jestem jak drewno.
Lubi najmniej.
Co za śmieszny miś?
Misiu z kamerą pewnie jakąś.
Co tak wolno zapierdalasz? Szybciej, kurwa.
Nie no, bo chilling najpierw, a później...
O chuj ci chodzi, co?
Tak się robi.
Gruby sam byś pobiegał.
No, co to? No telefon pewnie, co?
Jak robisz takie zmiany tempa, to się najwięcej spala tych kalorii, wiesz o co chodzi, byczku.
Pewnie tak.
Że jak robisz powoli, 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 później zapierdalasz szybciutko, szybciutko, to się najwięcej spala kalorii.
O. A to co będziesz robił, gnomek?
No najpierw się rozciągnę,
Na piłeczce?
a później zrobię tak jak pan Bruness.
Dobra.
Za chwilę będzie najlepszy
Dobiegnie dokądś kiedyś?
No, do końca. Już 2 kilometry.
Co się dzieje? Co tam, Jimmy? Lubisz patrzeć na mój tyłek? Przyznaj się, tylko dlatego chodzisz na tą siłownię.
Trzeba tutaj podłożyć jakąś taką muzyczką z Rockiego, nie?
Przychodzę. White Bruness.
A ty, gnomek, byś zaczął coś robić.
No czekam, aż skończy, bo ja też chcę.
Ale miałeś się rozgrzać.
Czy ktoś by pomyślał, że olbrzymy tak szybko biegają?
Jimmy!
Bruness spierdala przed przeznaczeniem.
Spierdala przed policją, bo
Bo gdyby jakby przestał biec, to by się wywalił. Więc musi biec do przodu. Szybciej z tą lodziarnią.
Już pół kilometra, bruness, mamy to.
To jakieś staty w ogóle są.
Tak, to jest 5 i... O.
To można w ogóle pod górkę sobie dać, więc.
No tak, bruness ma dwa podwórki. Zobacz, mamy 6 minut na timerze, mamy pół kilometra. S.
S?
Tego jeszcze nie było na vlogach. Gracze potrafią uprawiać sport. Kto by się spodziewał?
To nie jest.
Jak Rocky.
Co, Bruno?
O! <laughs> A, kontuzja!
Sprzedałem mu low kicka, Gnomkowi.
Tak zwany contusion.
Komisariat policji.
Do komisariatu policji.
LSPD, tak?
LSPD jest
NYPD.
Los Santos
130!
Nie no, NYPD.
Police Department.
Police Department.
Są takie śmieszne do wychillowania do...
No, 28, tak?
No i ma być nitro.
Ale mnie nie będzie.
Już spoilerujemy. A, bo ty jedziesz do domu, szkółka.
No, ja muszę w piątek jechać. Szkółka.
A której jedziesz?
Pewnie z rana będę jechał.
Hajima.
Dobra.
Pewnie koło 9 będę miał ciapąg.
Dobra.
Ale Bruno szybko musi mieszkami pomiatać.
Nara!
Nara!
Cześć, witajcie widzowie.
Witanie robisz?
Tutaj ja i Miwak.
Cześć. I tutaj ja.
Znowu razem, lecz tym razem na kanapie.
Tak.
Na kanapie z epc, gdzie robimy różne rzeczy. A jedną z nich, a jedną z tych rzeczy jest odpowiadanie na wasze pytania pod naszymi vlogami i tweetami.
O tak. Od razu pierwsze pytanie.
A,
Jak się mieszka z Deflesem? Myślę, że mieszka się przyjemnie. Nie ma nudów na pewno. Czasem kogoś pobije, ale tak to jest spoko. Hashtag #DailyPompaVlog. Co to scouting?
co to scout?
Następne pytanie. <laughs> Nie no, scouting to jest coś takiego. To jest chyba, jakby była hierarchia rzeczy w LoLu, jest chyba najmniej istotną rzeczą. Po coachingu i gameplayu, przygotowaniach i milionu innych rzeczy. To mniej więcej jest coś takiego, że analityk drużynowy, w tym przypadku Hajima, mniej więcej sprawdza powtarzalne zachowania się drużyny przeciwnej, bądź jakiekolwiek zachowania w grach, na przykład elementy stałe typu gdzie stoją level 1 i TP, albo pathing pierwszy i na przykład jeżeli ktoś robi coś w każdej grze albo w większości gier, na przykład powiedzmy 70%, to możemy uznać, że to jest jakiś zwyczaj, taki habit tej osoby i można to na przykład jakoś przyawizować, na przykład kogoś shukować przez ścianę, bo wiemy, że tam może stać i jest na to bardzo wysoka szansa. No i tyle. Najmniej istotna rzecz.
Tak. Kolejne pytanie. Jaką klawiaturę ma Defles?
Razer Huntsman.
Czy to prawda, że Bruness nie miałby szans na potężnego OTP Mastera I, Norberta Lisa Gierczaka? Top 1 leśnik na świecie, pozdro.
Nie zadałem już pytań, masz bana kurwa na tym kanale. Masz shadow bana na pisanie komentarzy na tym kanale. Czy możemy zobaczyć Miwaka robiącego łokieta?
Łokie to dla widza, mini Mike.
A to źle zrobiłeś.
Jak się robi?
No to za mało energii, bo trzymaj, tu musisz tak. Łokieto, wiesz, tak szybko. No nie takiego bez energii.
Mini Mike to dla ciebie. Łokie to dla ciebie.
Ulubiona marka sprzętu gamingowego. No to załóżmy, że do mnie, do ciebie. Moja wydaje mi się, że będzie Logitech.
Mi ciężko ocenić, bo najwięcej miałem SteelSeries, ale jak miałem myszki z Logitecha, to też były spoko.
Albo SteelSeries też jest dobre. Trudno powiedzieć.
No, jedno z tych dwóch myślę.
Albo tak, ja też tak raczej. Razer raczej nie. Klawiaturę mają fajną, ale tyle.
Ja nie miałem nigdy. <laughs> Czy Hajima zakręci się na brzuchu, bo ma kurewsko wielki?
Hajima, zakręć się na brzuchu.
Pierdol się.
Pokazał wam środkowy palec i powiedział pierdol się.
Taki.
Czy znalazł się człowiek, co kanapki dla czajka robi? No w sumie to jakaś kucharka z kucharek 6 zrobiła dzisiaj nam kanapki.
No.
No to jest scam ogólnie, kurwa, te kanapki jebane. Bo to jest... Te kanapki to jest dokładnie to samo, co kurwa, jak zamawiacie na przykład, bo ja zazwyczaj zamawiam grillowanego kurczaka i mówię, o kurwa, jakieś kanapki dzisiaj. To jest kurwa to samo, tylko że w innej formie, rozumiecie? To jest taki scam. To jest ten sam kurczak.
Tak?
No tak, to jest ten sam kurczak, tylko wrzucili do bagietki, dodali tam sałatę i pomidora. Nic więcej nie zrobili. Na minus, na minus.
Ja jadłem salami, ale to dobre było. Co się stało, że czajek się ulał?
Chłopaki.
Czy powodem jest przyrost kila?
A to było takie pytanie już.
Nie, to jest odwrotnie proporcjonalne.
To nie jest prawda.
Człowiek
To jest wprost proporcjonalne.
po prostu bierze przykład.
Waga do skilla jest wprost proporcjonalna, dlatego mivak jest taki chujowy.
No nie jest prawda, po prostu człowiek bierze przykład jakby z coacha i z analityka.
Pierdolę.
Oni jedzą, to on je.
Hashtag dailypompavlog.
Ale zamienili.
Czy zetural może zrobić cosplay pana Zbigniewa Stonogi, jak ten lekko podniesionym
No ale zginął. Nie.
Oczywiście,
Zginął tutaj.
głosem mówi, żeby pan Ziobro przestał mu rodzinę
żeby zginął. Co tutaj robi LeBlanc więcej?
No, jeżeli...
prześladować? W sumie przeczytałem to, a nie ma Zeturala.
Patrz. Patrz to.
Czyli to nie ma sensu.
Na skokach on wszedł.
Więc nie może tego zrobić niestety, ale pewnie by to zrobił, bo to jest dość popierdolony.
Tak, patrz, on ile razy do tego topa, on jest w tej pozycji.
Jutro, jutro będzie.
No i to tyle na dzisiaj.
Zadawajcie pytania w komentarzach albo na Twitterze, albo
Nie zadawajcie już, bo zadajecie chujowe pytania. Albo przynajmniej postarajcie się zadać lepsze.
pod hashtagiem dailypompavlog.
Lecimy, kurwa!
Czemu to się stało?
Bruness, lecimy! Idziemy miksować!
Nagrywa to coś?
Pokładzie jest kolor.
<laughs>
Także tego.
Słuchaj mnie.
No, jutro gramy mecz na Misfits.
Na Wisłę Płock.
Na
Na Wisłę Płock gramy.
agresywnego i tego drugiego.
Błagaj,
Co mogę życzyć jutrzejszej pompie? No, żeby każdy wstał. Nie lewą nogą, nie prawą nogą.
Hajima, słuchaj mnie, dzieciaku.
Najlepiej jakby każdy upadł na brzuch, żeby przynajmniej któraś z tych nóg nie zapeszyła. Niech każdy jutro będzie w formie mutant, no. Potem przerwa, nie wiem, czy będą vlogi, może się pojawią te vlogi, co kiedyś tam nagraliśmy, ale ich nie wypuściliśmy, bo tak wyszło. Może będziemy coś nagrywać. Na pewno niektórzy będą musieli wrócić do domu, bo szkółka. Będzie krótka przerwa. Potem wracają do scrimów i 11 albo 12 gramy 3 mecze od razu. Nie tak jak teraz, że tam jednego dnia jeden mecz, tylko od razu zagramy wszystkie swoje mecze. No i albo wygramy,
Ja też nie będę grał wszystkiego jednego dnia, bo mam CBA.
albo przegramy, no. Także co, zostawcie subika.
Zostawcie suba!
Coraz was więcej. Zostawcie lajka, bo lajki powodują, że na przykład za ileś tam lajków pewnie bruness będzie znowu walony. No i hashtag dailypompavlog na Twitterze pod filmikiem na YouTubie możecie zadawać pytania.
Tak, ja powiem
Czemu gnomek maltretujesz Miwaka?
Bo mnie zdenerwował.
Co zrobił?
Wyzywał mnie.
Przyszedłem na ratunek dla brata.
Pobili mnie.
Słuchaj mnie.
Gubasek mnie pobił.
Ciebie też.
Kubasek cię pobił?
Gubasku!
Codzienne picie kolki. To jest Pepsi. Więc na minus, ale może być.
Dobra.
I co tam u Ciebie, Jimmy?
Dobrze, a u ciebie?
Spoko.
Gotowy na honorówę? Na Polaka? Na topie?
Czy ja wiem, czy honorówę? No to jest bardzo ciekawe, bo tak półtora roku temu, jak było Scouting Grounds, Agresivo mnie first pickował do swojego teamu chyba, nie? Tak było.
No możliwe.
A teraz będę na niego grał na eumasters, więc to jest ciekawe.
Czyli taka droga przebyłeś długą.
Mam nadzieję, że nie zintuję. Mam nadzieję, że będzie fajny matchup i będzie walka. A jak nie, no to trudno.
Dobra.
Szukają się.
Oni poszli do siłowni chyba.
Tak?
No.
Jak tam samopoczucie, humorki? Dzisiaj wygrywamy.
No trzeba.
Przyjechałem z nową taktyką.
Z jaką?
Więc tak, po pierwsze nie gramy kalistą i po drugie bierzemy smoki. I
Dobra.
No w sumie.
Dobra. Jak to?
W sumie to jest fakt,
Napisało tak jeszcze tylko 1000 osób. No.
W sumie to jest fakt, jeśli te dwie rzeczy się wydarzą, to możemy wygrać. To jest fakt.
Opcje?
No wydaje mi się, że tylko...
No jakie opcje? No jak to jest? No, my zawsze bierzemy tier 1 mida, a oni biorą trzeciego smoka, a potem już jest katastrofa.
Wydaje mi się, że tylko ta część ze smokami ma sens.
No, ta część ze smokami ma największy sens.
Nie, Kalista też. Nie no, jest żałosna ta Kalista.
To jest...
W drugiej ultralidze działała, a teraz
<laughs> Zaraz się popsuła.
się popsuła.
To jest prawda, w drugiej ultralidze sprzedawałem rano.
I ten Jhin pod KDA też nie jest jakiś wybitny.
O kurwa. <laughs> Aż ci soku muszę napić.
A z Pukim był zawsze taki problem, bo wchodziłeś do jakiegoś pokoju, gdzie na przykład nie było klimy i wiesz, jest sierpień, bootcamp, wszystkie okna są zamknięte, więc był taki kurwa zaduch i 70 stopni w środku, a ten potrafił kurwa w bluzie i w kurtce. Kurwa.
O!
Robert mi też kiedyś opowiadał historię.
Jo, witam, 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 witam.
Siemano, cześć.
Robert mi kiedyś historię
Co za spotkanie?
Odpaliliśmy, bo nie da się wytrzymać.
opowiadał. No super.
<laughs> Nie da się wytrzymać.
Robert mi kiedyś opowiadał historię, Sergiusz, jak był właśnie z Pukim w pokoju, w hotelu jakimś. Puki podchodzi i bierze klimatyzację na maksa. <laughs> A teraz mam dobrze grać.
Nie no, nic nie mówiłem, bo tak mówię, a przyjadę i powiem cześć. Będę stał dzisiaj za tobą o 21 masował plecki.
To jest miłe.
Test napoju kokosowego.
A muszę to zerować, czy po prostu się napić?
Nie, nie musisz. Możesz łyczka ultra.
Czy aż takie żałosne to jest?
To zaraz zobaczysz.
No dobra.
O, jest test, jest test.
Grywalne?
Tak szczerze to smakuje jak wymiociny. Ale inaczej, jak to pijesz, to nie jest takie złe, jak potem jak już to przełkniesz i jeszcze masz resztki tego w ustach, to takie... Takie ni to kwaśne, to jest ni to właśnie takim... To ma aromat kokosa, ale smakuje trochę jak niedomyta cipa. Nie, serio.
Nie mogę spać! Chcę cię zabrać tam, gdzie stolicą Hawana.
Daj mi tylko czas.
Mam dziś w planach grać. No nie nagrywaj tego, kurwa!
Chcę cię zabrać tam,
Gdzie stolicą Hawana. Tylko czas.
Siemano, to koniec vloga na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę, dzwoneczek. My mamy teraz kilka dni wolnego, więc raczej się nic nie będzie pojawiać. No i co? 0-3 w grupie, wracamy do scrimów w następnym tygodniu i walka o no niemożliwe, tak? Więc trzymajcie nas kciuki i obserwujcie, co się będzie u nas działo. Nara!